Bez zakonu, któremu dali początek, Dominik na świecie, a Jacek w Polsce, świat byłby zdecydowanie smutniejszy, a teologia Kościoła uboższa. Pisze we wstępie autorka, gość książek z duszą. Ta deklaracja pokazuje także jej emocjonalny związek z psami Pana. Czego może nas nauczyć historia sprzed ośmiu wieków? A jak ją czytać, by była współcześnie inspirująca? To pytania, które warto zadać w kontekście tej książki. Wierny pies pański, biografia świętego Jacka Odrowąża. W studiu witam jej autorkę Elżbietę Wiater, doktora teologii, historyka, dziennikarkę i autorkę książek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zacznijmy od pewnego zdziwienia. Tę biografię wydało po raz pierwszy blisko dziesięć lat temu wydawnictwo Znak. No, nie dominikańskie w drodze, ale przed nami jest właśnie piękne, nowe wydanie, poprawione. Ja zastanawiam się, jak odkryty pewien sensacyjny dokument wpłynął na obecną, pachnącą świeżością książkę.
Otóż w dwa tysiące osiemnastym roku, przy okazji kwerendy dotyczącej innych rzeczy, ojciec Miławicki z jeszcze jednym historykiem znaleźli w Petersburgu, w archiwum państwowym, kronikę z klasztoru wrocławskiego, Dominikanów we Wrocławiu. Proszę sobie pomyśleć, klasztor we Wrocławiu, a kronika znalazła się w Petersburgu, co też pięknie pokazuje, co się działo pod koniec wojny, czy tuż po wojnie, z tymi zbiorami, które się we Wrocławiu znajdowały. Ta kronika okazała się o tyle przełomowa dla świętego Jacka, że bardzo długo trwała dyskusja na temat tego, właściwie w którym roku Jacek przyszedł do Krakowa razem z braćmi. Dat było kilka. Takie najnowsze dane, z których ja korzystałam, pisząc poprzednią wersję książki, to było opracowanie ojca Jana Spierza. On wskazywał, że to musiał być tysiąc dwieście dwudziesty pierwszy rok. Jego argumentacja była bardzo klarowna i wydawało się, że rzeczywiście ma rację. W tej kronice wrocławskiej natomiast okazało się, że jest zacytowane źródło, co do istnienia którego wszyscy podejrzewali, że ono istniało kiedyś, tylko zaginęło w międzyczasie, czyli Kronika Krakowska. I ten cytat z Kroniki Krakowskiej podaje nam dokładną datę, łącznie z danymi takimi, że Jacek był przeorem w Krakowie, pierwszym przeorem krakowskim, oraz z tym, że Jacka Czesława i pozostałych braci wysłał do Polski już Jordan z Saksonii. Czyli musieli pójść nie tylko po śmierci świętego Dominika, ale też po wyborze Jordana z Saksonii na generała zakonu, zaznaczmy. W związku z tym to daje nam tą pewność, że to był tysiąc dwieście dwudziesty drugi rok, tak jak podał Długosz, pierwszego listopada. Ponieważ Długosz nie podał daty rocznej, podał wyłącznie datę dzienną.
tysiąc dwieście dwudziesty drugi rok i tak się zaczyna.
Tak.
Łatwo zapamiętać tę datę, bo w końcu trzy dwójki, jedyneczka, oczywiście jesteśmy w trzynastym wieku.
Trzy dwójki. Tak.
No ale nim opowiemy o świętym Jacku, bo to postać rzeczywiście bardzo ciekawa, wyjaśnijmy, jak wierny pies stał się emblematycznym określeniem dominikanów.
To pochodzi od gry słów z łaciny, dlatego że po łacinie Dominikanie to są Dominicanes, czyli Domini Canes, pańskie psy.
I oni bardzo polubili tą kynologię. To jest, oni sami się z tym utożsamili. To zresztą widać też na wielu przedstawieniach, świętego Dominika głównie, dlatego że Dominik jest przedstawiany właśnie z psem. To jest związane z taką legendą dotyczącą jego narodzin i snu jego matki, ale też ten motyw właśnie tego, który z jednej strony broni, czuwa, ale też jest tą zaufaną postacią, istotą, tak, przy boku Pana.
Istotą.
Ten pies pasował do tej mentalności, do tego, co Dominikanie chcieli o sobie powiedzieć. Jako ci, którzy są wierni, którzy bronią swojego Pana, bronią dóbr swojego Pana, czyli bronią owiec w kościele. Do tego stopnia utożsamili się, że we Florencji, w kaplicy Santa Maria Novella, znajduje się fresk, na którym jest przedstawiona dysputa pomiędzy świętym, chyba błogosławionym Jordanem, na pewno Dominikanami a heretykami, a na dole psy atakują wilki i przepędzają te wilki. I to jest pokazane wyraźnie, że heretyk to jest wilk, który porywa owce, a Dominikanes to są ci, którzy heroicznie bronią dobytku.
W Ekwadorze i Brazylii jego wspomnienie świętuje się barwnymi wielodniowymi fiestami. W Kanadzie jest patronem diecezji, we Francji słynie cudami.
Tak.
Był też jednym z pierwszych patronów Polski. No ale ginie w swojej ojczyźnie trochę w mrokach historii. Dlaczego tak się stało?
To było bardzo mocno związane z tym, że w dziewiętnastym wieku Dominikanie przeżywają bardzo duży kryzys. I z jednej strony to są kasaty, znaczy wiadomo, dziewiętnasty wiek to są zabory. W zaborze pruskim Prusacy od razu kasują zakony czynne. W zaborze rosyjskim trochę inaczej wygląda sytuacja, bo tam w Królestwie Polskim utrzymali się dłużej. Ale po tym, jak wybuchło powstanie styczniowe i Dominikanie oczywiście wsparli powstańców, tak samo zrobili Franciszkanie. Wszystkie zakony czynne zostały skasowane. Władze carskie powiedziały, nie będzie żadnych zakonów na tych ziemiach, bo oni się angażują politycznie, oni są szkodliwi. I został tylko klasztor w Gidlach, który miał być taką umieralnią. Formalnie skasowany. Bracia wykorzystali to, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym tam jeszcze było trzech staruszków dominikanów, więc stwierdzili, że jednak nie był skasowany, ale tylko Gidle ocalały. A Dominikanie pozostali w zaborze austriackim. Z tym, że tutaj nie mieli powołań. Było ich bardzo mało. Reforma rusza dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Trzeba przyznać, że na początku oni bardzo czczą świętego Jacka. Ale potem jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty sobór i po soborze nagle Jacek znika.
Wygumkowany zostanie jako patron Polski.
Dokładnie. To
O, to przykra sprawa i myślę, że książka pani pozwoli go przypomnieć, bo to postać naprawdę wyjątkowa, no, apostoł Słowian.
A kim właściwie był ten święty Jacek? Jaka była jego wizja, bo to dużo też mówi współcześnie o Dominikanach, myślę, mówienia o Chrystusie, szerzenia chrześcijaństwa.
Na pewno była to koncepcja rozmowy, na pewno to była koncepcja spotkania.
Także z tym właśnie niewiernym Katarem, tak?
Tak, dokładnie, tak.
Bo to wtedy albigensi, Katarzy, czyli inaczej myślący.
Tak było na Zachodzie. U nas nie było heretyków. U nas byli tylko schizmatycy.
Coś takiego. Schizmatycy. No to jak?
To znaczy byli książęta ruscy i były te państewka ruskie, bo to jest w tamtym okresie i Polskę, i Ruś dotykają rozbicia dzielnicowe. Tam na Rusi jest o wiele gorsza sytuacja, są większe konflikty. Jacek, jeden z pierwszych klasztorów, który powstaje, to jest Kijów. Po Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku. Jacek idzie na wschód. I ten kierunek na wschód, może nie dlatego, że tam musi być jakaś cywilizacja, ale na wschód, on pozostał w historii Dominikanów, zwłaszcza polskiej prowincji. Właśnie to, żeby pójść, pójść tam, gdzie jest prawosławie, w, w tamtej mentalności, no to byli schizmatycy, ale tacy świeży schizmatycy, więc jeszcze może udałoby się ich z powrotem przywrócić do kościoła katolickiego. Jacek zakłada klasztor w Kijowie, ale on tam, to nie jest na zasadzie, że Dominikanie wychodzą na ulicę i po prostu wy wstrętni schizmatycy. Nie, nie. Oni tam po prostu działają. Stosują podobną technikę, jak zastosowali w Krakowie, to znaczy Dominikanie byli bardzo związani z dworem książęcym, potem dworem królewskim. Dominikanie byli spowiednikami królów. To między innymi Dominikanin miał namawiać Bolesława Wstydliwego, żeby jednak spróbował skonsumować to małżeństwo z Kingą. Więc no nie wyszło, ale jakby próba była i podobno to spowiednik księcia był za to odpowiedzialny Dominikanin.
Nie wyszło. Próba była.
W związku z tym oni są blisko dworu książęcego, ale nie ma agresywnej propagandy, tylko jest właśnie obecność i troska o to, żeby przyciągać tych ludzi do kościoła. Drugi element jest taki, że tak jak mówię, w Polsce nie było heretyków, ale była ta, można powiedzieć, że chrześcijaństwo to była taka powierzchnia, tylko na powierzchni, taki lukier, politura. I to, co robi Jacek, według mnie genialnie podsumował Jacek Kowalski. Świetny bard z Poznania i on w jednej ze swoich pieśni właśnie śpiewa o tym, że święty Jacek wybierzmował Polskę. Dokładnie to zrobili Dominikanie. To znaczy oni przez swoje kaznodziejstwo, przez szerzenie czci kultu różańca, też kultu Matki Bożej sprawili, że chrześcijaństwo stało się wiarą ludu, mieszczan ludu. To jest rzecz, która jest nie do zapomnienia i nie do przecenienia.
To, co dziś wzbudza może gdzieś zainteresowanie i powątpiewanie niektórych, no to ten Jacek Cudotwórca, mnogość znaków o niewytłumaczonym pochodzeniu może no, rodzić pewne wątpliwości. No, czy też, tak zapytam, można zaufać opisom hagiograficznym, czy nie?
Na pewno opis hagiograficzny zawsze zawiera jakiś element, współcześnie byśmy powiedzieli, storytellingu. <laughs> Czyli jest napisany tak, żeby był chwytający za serce, żeby był poruszający.
Za prawdziwością tych wydarzeń przemawiają listy świadków. Bo jeżeli mamy, a tak jest w przypadku tych właśnie, no sama Księga Cudów zaginęła, ta pierwotna. Prawdopodobnie była wysłana do Rzymu i tam w czasie Sacco di Roma gdzieś przepadła.
Przepadła.
Ja mam cichą nadzieję, że gdzieś jest w tych ar- przepastnych archiwach watykańskich, ale hojnie z niej cytował Stanisław Lektor, czyli autor pierwszego żywotu świętego Jacka. I on podaje listy świadków. I to nie są ludzie przypadkowi. To jest szlachta, to są no, nie urzędnicy, ale ci, którzy są możni, wojewodowie, burmistrzowie, sołtysi, przeorysza Norbertanek. My tego już nie mamy, tej wrażliwości, ale dla tamtych ludzi bardzo ważna była twarz. I to byli ludzie, którzy by nie poświadczyli czegoś, co było kłamstwem. Po pierwsze ze względów religijnych, ale po drugie dlatego, że jeśli poświadczyliby kłamstwo, straciliby wiarygodność. Z tego względu można ufać tym świadectwom, chociaż no, nie tak literalnie, w sensie, że to musiało być tak idealnie, jak jest opisane u Stanisława Lektora.
Pewno ma pani swoje ulubione cuda, ale ja myślę, że przynajmniej dwa z nich warto by opisać, bo one trafiły w jakiś sposób do popkultury. Pierwszy jest związany z figurą Matki Bożej, Matki Bożej Jackowej i tę Matkę Bożą Jackową, proszę państwa, możecie oglądać w Muzeum Dominikańskim.
Jest piękna i warto.
A drugi, no może taka wieczorna pora, ale pierogi świętego Jacka, dlaczego nie? <laughs>
Tak, to w ogóle z tymi pierogami jest wesoło, bo nie do końca wiadomo, dlaczego pierogi, Jacek ze świętymi pierogami. Ja znam co najmniej trzy wersje.
A w jakich okolicznościach on to robił? No właśnie, to proszę opowiedzieć o tym.
Było tak, że po prostu Jacek poszedł, został zaproszony na dwudziestego piątego, czyli na świętego Jakuba, do wsi Skrzynka, to pod Krakowa, lipca, żeby odprawić mszę.
Lipca, tak.
Być może to była jego msza imieninowa, ale to dlaczego, to zobaczycie sobie państwo w książce. I kiedy tam dotarł, okazało się, że jest żałoba w wiosce, ponieważ w, przeszedł grad. No, koniec lipca to już jest sezon żniwny, zwłaszcza dla żyta, ale też pszenica już zaczyna dojrzewać.
Też klęska żywiołowa.
Po prostu grad wymłócił to zboże. Tym ludziom zajrzał w oczy głód, a właścicielce wsi zajrzało w oczy ubóstwo, dlatego że no, ona przecież żyła z tego, co dostawała od tych ludzi, od swoich kmieci i prosili go o pomoc. I Jacek powiedział, żeby się modlili przez całą noc i on też się będzie modlił. I rano okazało się, że zboże stoi. Nie dość, że stoi, to ziarno jest z powrotem w kłosach. No, Jacek przywrócił im chleb.
Skąd ta intuicja na pierogi?
Wzięto to ziarno, wymłócono i zrobiono z nich pierogi. <laughs> Więc i, i tu się, tak, dokładnie.
I wszyscy się wyżywili, tak. Nie wiadomo z jakim farszem i tak dalej, ale proszę państwa, to naprawdę w popkulturze, zwłaszcza w Gdańsku, proszę państwa, magnesy są, prawda?
I to miał być ten Jacek. <laughs> Tak, ale
Pierogi świętego Jacka.
no, w Krakowie jest przecież festiwal pierogów i figurką, która jest wręczana zwycięzcy, zwycięskiej restauracji, jest święty Jacek.
Otóż to, warto przypomnieć.
Więc tak.
A Madonna Jackowa, przepiękna figura.
Historia jest dość wesoła, <laughs> jak to w przypadku świętego Jacka.
Dokładnie.
Znaczy, zaczyna się mało wesoło, bo w tysiąc dwieście czterdziestym roku Jacek miał być w Kijowie. W grudniu Kijów zaatakowali Tatarzy.
Wykorzystali fakt, że była zima, rzeka była zamarznięta, wtedy jeszcze temperatury w zimie spadały do minus trzydziestu, więc dla konnicy to były idealne warunki do ataku. Jacek odprawiał mszę, kiedy oni zaczęli ostrzeliwać miasto i podpalili je po prostu. Wtedy jeszcze duża część miasta była drewniana, więc to się paliło równo. I Jacek dokończył mszę, po czym chwycił zapas ciała pańskiego w puszce, żeby go wynieść. Jak biegł przez ten płonący kościół, usłyszał z bocznej nawy głos: syna mojego ratujesz, a mnie zostawiasz. No i Jacek podobno miał tak spojrzeć z tak przerażeniem na tą figurę i krzyknąć, ale ty jesteś za ciężka. No ja tak się zastanawiam, dlaczego nie oberwał za to od Matki Bożej, że sugeruje jej, że jest za, za ciężka, ale <laughs> nie, nie oberwał. Okazało się, że jak chwycił tą figurę jednak mimo wszystko, ona stała się lekka jak piórko i on ją wyniósł. Nie
To jest alabastrowa figurka, prawda?
Tak, i ona waży.
Przepiękna. I mimo wszystko waży.
Ona ma pół metra wysokości, bardzo mocną podstawę, zapewniam, że waży. Ojciec Tomek Gałuszka powiedział, że jakby miał biec z tą figurką, to bardzo szybko by przestał biec. Więc ufam jego opinii. Ja nie miałam jej w rękach, ale jednak to jest kawał kamienia, że tak to ujmę. Rzeźba późne średniowiecze, chociaż z takimi elementami wcześniejszej, prawdopodobnie jest to kopia wcześniejszej rzeźby, która była już bardzo zniszczona. I Jacek przebiegł po Dnieprze i przeniósł tą figurkę na drugą stronę i w ten sposób ją uratował. No, a potem była też wesoła historia, ale to już bez świętego Jacka, jak, do, jak Dominikanie wywozili tą figurkę, to znaczy bali się, że Sowieci będą ją chcieli zagarnąć, więc tamtejszy rzeźbiarz, brat Stankiewicz, wykonał kopię z gipsu, pomalował ją tak, że wyglądała identycznie i wstawili figurkę do ołtarza, a tą właściwą po cichu wywieźli, więc to też historia ciekawa.
Też mogą się Państwo dowiedzieć, dlaczego jednak święty Jacek miał dosyć krętą drogę na ołtarze. Ale ja zapytam jeszcze tak krakowsko, co właściwie mówią całkiem niedawno skończone wykopaliska w Bazylice Trójcy Świętej o Jacku i do Dominikanach? Czy dowiedzieliśmy się czegoś ciekawego jeszcze oprócz tego dokumentu?
Oj tak, <laughs> to mogłabym długo, ale skupię się na dwóch rzeczach.
<laughs> Dwa zdania.
Pierwsza rzecz to jest to, że wiemy, że najstarsza część to jest oczywiście prezbiterium i że tam pod prezbiterium jest filar, który pochodzi z lat trzydziestych trzynastego wieku, więc to też pokazuje nam datację. Znaleziono piękne płytki ceramiczne, które wskazują na to, że jak Dominikanie po raz trzeci odbudowywali klasztor <laughs> w ciągu sześćdziesięciu lat, to mieli już piece do wypału właśnie płytek i były wytwarzane pod takie francuskie płytki.
Przepiękne płytki, które też można zobaczyć w muzeum koniecznie, jeżeli Państwo nie byli, bo to rzeczywiście robi wrażenie.
Też można zobaczyć w muzeum, tak. Czyli najwyższa ówczesna klasa europejska. A trzecia rzecz to jest to, że w pierwszym wirydarzu, czyli tym, który jest jak wchodzimy obok furty tym wejściem, były pochówki. I te pochówki okazuje się, że były po prostu ludzi już no tak na, nawet na chama, na, przepraszam za określenie, ale to trudno określić inaczej, bo jeżeli naruszano pochówki po, znajdujące się już pod spodem, byle tylko jak najbliżej tej ściany, gdzie święty Jac, która graniczy z kaplicą świętego Jacka, No to pokazuje, że był kult i ludzie chcieli być pochowani jak najbliżej jego grobu, wierząc w jego wstawiennictwo.
Teraz trochę sztuki. Ludwik Carracci, El Greco, Jan Baptysta Tiepolo to tylko niektórzy artyści malujący świętego Jacka Odrowąża, proszę Państwa, a ich dzieła możemy podziwiać choćby w paryskim Luwrze. Jaka jest właśnie topografia? Czy przedstawiała to, co dla świętego Jacka było najważniejsze, wręcz ikoniczne?
Były dwa typy przedstawień. Pierwsze z nich, tak zwane Vera Effigies, czyli to, które można zobaczyć też w Muzeum Dominikanów na sztandarze kanonizacyjnym. Notabene najprawdopodobniej naj, najstarszym istniejącym na świecie, tak?
Chorągwi, tak, tak.
To jest wizja świętego Jacka przed misją. On przed misją miał podczas modlitwy wizję Matki Bożej, która mu powiedziała, że jest umi- jej umiłowanym synem i o cokolwiek przez nią poprosi, przez jej wstawiennictwo zostanie wysłuchany. A drugi typ przedstawień to jest właśnie ten, gdzie Jacek ma zajęte obie ręce, przez co też na przykład w Stanach Zjednoczonych jest czczony jako patron osób chodzących na siłownię i ćwiczących mięśnie, podnoszenie ciężarów, bo w jednej ręce <laughs> puszka z...
No słusznie. Trzynastowieczny Jacek Odrowąż, proszę Państwa.
Dokładnie, siłka, siłka jest istotna.
To wszystko w tej książce, na siłce.
<laughs> Właśnie święty Jacek, który w jednej ręce trzyma figurkę Matki Bożej, w drugiej ręce trzyma monstrancję albo puszkę, to przedstawienie jest bardzo, mam wrażenie, częstsze. To pierwotne Vera Effigies, czyli to z, z tą wizją Matki Bożej, ono się trochę mniej przyjęło. Pewnie dlatego, że no jednak na, trzeba umieścić na tym przedstawieniu jeszcze Matkę Bożą, więc tam łatwiej jest namalować po prostu puszkę i figurkę, nawet tak po prostu zaznaczyć.
Jesteśmy w kręgu sztuki i też z piękną sztuką mamy do czynienia na okładce. To jest dzieło siostry dominikanki, mniszki dominikańskiej, już świętej pamięci siostry Pauli.
Potwierdzam. Tak, mniszki. Mhm.
Jak pani dotarła przepięknego obrazu świętego Jacka? Czy ja dobrze widzę, że tam jest... Co to jest tam po prawej stronie? To jest pies? Czy ja już...
Nie, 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 nie.
To nie jest pies.
To nie, nie.
O, ja wszędzie psy widzę.
To jest to typowe...
Pan <laughs> jest, tak.
No, pies jest, metaforycznie jest.
Metaforycznie, tak.
Przy okazji pisania książki o bracie Gwali przeglądałam korespondencję jednego z ojców, z którymi brat Gwala współpracował, i w korespondencji ojca Sylwestra Palucha znalazłam list, który napisał siostry ze świętej Anny, ale zilustrowała go właśnie tą grafiką siostra Paula. I siostra Paula miała wykształcenie plastyczne. Sama też była bardzo ciekawą postacią, bardzo barwną. Jest jedną z sióstr, które ufundowały klasztor Filię w Radoniach pod Warszawą, ale też malowała. W klasztorze w Świętej Annie znajduje się piękny obraz przedstawiający Świętą Annę Samotrzeć, czyli jeszcze z Matką Bożą i z Panem Jezusem.
Ale też ten święty Jacek, jak go zobaczyłam, po prostu mnie zachwycił. I stwierdziłam, że jeżeli kiedyś Bóg da, a święty Jacek wyprosi, że będzie wznowienie, to ja to chcę mieć na okładce.
I to jest, i wydawnictwo w drodze wydało tę książkę z, z różnymi poprawkami bardzo ważnymi. Święty Jacek to nietuzinkowa postać w polskiej historii, o czym przekonuje Państwa i mój gość. A święty Jacek tak no, tyle lat z nim spędzonych pomaga Pani w życiu?
Mhm. Tak. <laughs> W ogóle usłyszałam, że był taki święty od znajomych, które pochodzą ze Śląska, <laughs> jak żeby inaczej. A pierwszy raz poprosiłam go o pomoc, jak kupowałam mieszkanie i był pewien problem związany z finansami. Pożyczyłam po prostu pieniądze, które były na mieszkanie i ta osoba no, powiedziała, że potrzebuje jeszcze więcej. No, to była skomplikowana sytuacja. I byłam namawiana do oszustwa. I poszłam do Jacka taka spanikowana, co mam robić. Natchnienie przyszło takie, żeby odmówić pod twoją obronę. A wtedy jeszcze nie wiedziałam o, ni- o Jacku nic poza tym, że był. Odmówiłam to pod twoją obronę i miałam bardzo, tak, otrzymałam taką olbrzymią jasność, co mam zrobić, taki wielki spokój wewnętrzny i okazało się, że to była najlepsza możliwa decyzja na tamten moment. A potem się dowiedziałam, że Maryja złożyła Jackowi obietnicę, że o cokolwiek poprosi przez jej wstawiennictwo. Więc myśmy sobie tam we dwójkę poklęczeli, odmówili pod twoją obronę i sprawa została rozwiązana.
Wierny pies Pański, biografia świętego Jacka Odrowąża, biografia zliftingowana, bo pojawiają się nowe dokumenty. Tutaj autorka Elżbieta Wiater też liczy na to, że pojawi się też gdzieś w, w przepastnych archiwach watykańskich. Może jest ta księga z cudami, więc może będzie część trzecia świętego Jacka. Polecam tę książkę. Wydawnictwo w drodze kilka egzemplarzy oczywiście dla słuchaczy książek z duszą przeznaczyło. Proszę pisać wiara at radio kraków kropka p l. No to oczywiście były książki z duszą, a ich gościem była doktor Elżbieta Wiater, która jest autorką, doktorem teologii, historyczką, także dziennikarką i autorką książek. A to właśnie ostatnia z nich. Bardzo Pani dziękuję za tę wieczorną rozmowę.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Państwu życzę dobrej nocy. Dobranoc.